Witajcie bliźnięta, to jest czytanie dla Was na miesiąc marzec. Spójrzmy, jaka energia ogólna. O, jak pięknie, rycerz kielichów, oferta miłosna, oferta pracy, jakaś fajna oferta, która Was uraduje. Co w związku z tym macie na pozycji wyzwanie tego miesiąca? Spełnianie marzeń, brawo! Co odchodzi do przeszłości, a jest pewną linią czasową lub konsekwencją tego, co się wydarza w marcu. Eee, co my tutaj mamy? Głupca. Tak, mamy głupca. Coś nowego, jakiś nowy początek, nowe... No fajnie. Co macie w marzeniach, w głowie, w serduchu? Do czego dążycie, do czego zmierzacie, na czym wam zależy? Eee, Wielka kapłanka. Dobra. Co jest w głębokich uwarunkowaniach? Rodzina. dziesięć kielichów. Najbliższa przyszłość. Co tu się zaznaczy tak dosyć mocno i charakterystycznie w marcu dla Was? Magik, a więc Wasza karta, kochani moi, Wasza energia. W jakiej energii Wy będziecie w tym miesiącu? Kochankowie. <laughs> Bardzo tu miłośnie te karty pachną. Co przychodzi z zewnątrz? Królowa kielichów. Pierwsza połowa miesiąca. As buław. Druga połowa miesiąca. Sprawiedliwość. Wskazówka, rada dla bliźniąt. Sześć kielichów. Uh, wynik. Paź monet i paź kielichów. Bardzo młode energie, bardzo leciutkie. Jest tutaj dużo miłości, dużo radości, dużo spełnienia. Być może bliźniak wkroczył na ścieżkę jakiejś nowej znajomości, gdzie otrzymał uczucia, emocje, być może od kobiety, która jest po prostu cudowną, otwartą osobą, która kocha bezwarunkowo, która obdarza swoją miłością, swoim ciepłem i być może bliźniak to poczuje. Poczuje to zespolenie, bo jesteście w energii kochanków, kochani, czyli jedności, zespolenia, miłości. To jest też połączenie dwóch różnych energii, jak to się mówi na przykład, <laughs> że niemożliwe staje się możliwe, że rak i ryba mogą stworzyć związek i mogą stworzyć swoje gniazdo, wbrew pozorom, że to są zupełnie inne gatunki, łączenie gatunki w jedność, tak? To jest piękna, piękna energia. Wy w swoich marzeniach, w swoich planach, być może myślicie o tej kobiecie, być może myślicie um, o tej osobie, bo tutaj energie są odwracalne. Jest ona dla was jakąś tajemnicą, jakimś, e, jakimś czarującym pierwiastkiem kobiecym, miękkim, ciepłym, e, który mm, posiada dużą wiedzę, po prostu wie. Niewiele o tym mówi. Ta tajemnica was pociąga. W głębokich uwarunkowaniach macie jedność znowu jako rodzina, jako partnerstwo, spełnienie waszych marzeń, tak? W wyzwaniu macie gwiazdę, czyli po prostu kujcie żelazo póki gorące, chwytajcie tę swoją gwiazdę, bądźcie pełni nadziei, bądźcie pełni wiary, że to, co was spotyka, to jest właśnie spełnienie waszych marzeń, że oto właśnie nadchodzi ten czas. Piękny marzec dla was, kochani moi. Do najbliższej przyszłości przychodzą komunikacje, rozmowy, tworzenie własnego życia na, na własny użytek ze świadomością, że posiadam wszystkie aspekty, wszystkie narzędzia, które potrafią wykreować rzeczywistość taką, o jakiej marzę i do jakiej zmierzam. Bardzo silna, piękna, twórcza energia. Dla niektórych jest to wręcz um, tworzenie, tak? E, mówię dla artystów, dla osób, które um, mają fach jakiś rzemieślniczy w rękach. To tutaj jest duży potencjał właśnie twórczy.
Okej. Pierwsza połowa miesiąca kreatywnie działamy. Mamy asa buław, chcemy, widzimy cel, mamy siły, moc, wiarę. Robimy, robimy, działamy, bo widzimy w tym sens, tak? I to nas buduje i to jest piękne. W drugiej połowie miesiąca mamy sprawiedliwość, która też mówi o wyborach z poziomu serca, która mówi też o sprawach urzędowych, sądowych, które kończą się dla Was, drogie bliźnięta, sukcesem, wygraną. To jest zakończenie pewnych spraw urzędowych, które są dla Was ważne i które przynoszą Wam właściwe rozwiązania. Jeżeli chodzi o radę, wskazówkę, mamy tutaj sześć kielichów. Dopowiemy sobie jeszcze do tej energii, bo trudno mi ją tutaj ułożyć jako wskazówka, drogowskaz. Na pewno jest jakaś prośba o to, aby albo się skomunikować z osobami, które w przeszłości były dla Was bardzo ważnymi przyjaciółmi, znajomymi, siostrą, bratem, z którymi się wychowywaliście albo przyjaźniliście się w dawnych czasach, tak? Przyjmij tę osobę, skontaktuj się z tą osobą, poczuj tę bliskość, poczuj tę empatię, poczuj to ciepło, poczuj ten zapach. Być może, ale jeszcze sobie będziemy dopowiadać. Na wyniku mamy bardzo piękne energie. Paź monet i paź kielichów. Dla niektórych osób będą to ich własne dzieci, które pojawiają się tutaj no, w takich pięknych okolicznościach, pozytywnych. Dla niektórych to oznacza, że oto marzec rozpoczyna jakieś nowe, nowe początki. Zasiewa ziarno, to są pierwsze randki, to są motyle w brzuchu, to są jakieś niespodzianki, prezenty nieoczekiwane, które są pełne e, radości i spełnienia, tak? Więc bardzo ładne czytanie tutaj jest dla bliźniąt, wyjątkowo, bo w porównaniu do innych znaków to macie naprawdę radosne czytanie, kochani moi. Dopowiedzmy sobie jeszcze drugą talią. O kim wy tutaj marzycie, o kim śnicie? Dlaczego ta wielka kapłanka jest dla was taka ważna? A, bo to jest kobieta waszego życia, dobra. Lub partner waszego życia, okej. Budzi wasze żądze, rozpala was. Co ci daje magik tutaj? Pracę twórczą, okej.
Ty jako, ty jako kochankowie, energia wielkich arkan, zjednoczenia, połączenia, jedności. Tu się kończą wszelkie twoje koszmarusy nocne. Tu się kończą twoje porażki, przynajmniej w twoim wyobrażeniu. Tu się zaczyna coś nowego, coś pięknego, coś nowego, zupełnie nowego, gdzie budzi się twoja ciekawość. Właśnie te pierwsze takie bąbelki szampana w brzuchu, tak? Taki pierwszy rausz, takie pierwsze zachłyśnięcie się tymi cudownymi, leciutkimi energiami. Z zewnątrz przychodzi energia Królowej Kielichów, która rozpoczyna nowy cykl w twoim życiu. Kończy wszystko to, co trudne i rozpoczyna się nowy etap. Okej. No właśnie. I mamy tutaj też Króla Kielichów, czyli przychodzi do pary ktoś do ciebie, <laughs> drogi bliźniaku, ewidentnie. Co to oznacza ta rada, sześć kielichów? Dajcie mi tutaj szerszy obraz tej perspektywy, żeby coś więcej na ten temat powiedzieć. Okej. Mhm. Dopuść do siebie pewną zmianę, która tutaj przychodzi. Być może coś z przeszłości odezwie się do ciebie. Ktoś, coś, jakaś osoba, która była dla ciebie symbolem em, takiego dobrego zaopiekowania, dobrego przyjaciela, kogoś, kto wypracowywał sam swoją ścieżkę, tak? I on po-, pomoże ci podjąć pewne decyzje w tej zmianie, przez którą będziesz przechodził. Em, pokażę ci, jak mieć ciastko i zjeść ciastko. <laughs> Bez szkody dla, dla nikogo. Mhm. No dobra, dobra. To zobaczmy jeszcze tą sprawiedliwość. Co ta sprawiedliwość tutaj ewentualnie jeszcze ci przynosi dodatkowo? O, coś tu wypadło. Świetną współpracę. Okej, świetna współpraca z ludźmi. I na wyniku nowe plany, nowe możliwości, e, ciekawość, w którym kierunku rozwinie się dalej moje życie. E, postawa cesarza, że Dla niektórych będzie to opieka nad dziećmi i planowanie z nimi jakiejś ich przyszłości, za jak gdyby zagospodarowanie pewnych braków, które w twoim życiu funkcjonowały, być może z braku partnera, braku rodziny. To się w tej chwili zmienia. Tu są jakieś nowe początki, które dają długofalowe, długoterminowe zyski, tak? Jeżeli chodzi o pracę, to na pewno materialne. Jeżeli o związek, to stabilny, szlachetny, piękny, romantyczny, stały, mądry, partnerski związek. Mm, Okej, to sprawdźmy sobie waszą energetykę na ten czas. Co tutaj się chce pojawić? Machina czasu. Trójeczka. Bardzo fajna, szczęśliwa cyferka. I ta machina czasu mówi o jakiejś pamięci komórkowej. Uszanowanie przeszłości bez bycia w niej uwięzionym. Trochę tu się to odnosi do, do tych sześciu kielichów, które tutaj były. Uszanowanie przeszłości bez bycia w niej uwięzionym. Um... Jeżeli szukasz jakichkolwiek odpowiedzi, szukaj odpowiedzi w przeszłości. To, co się wydarzyło w przeszłości, rzutuje na twoją obecną sytuację. Zadaj sobie pytanie, czego mogę się nauczyć od tych, którzy byli przede mną w tej sytuacji. Jak mogę oprzeć się na tym, co już wiem, co mogę zrobić inaczej, lepiej. Pamiętaj o tym, że cokolwiek, jeżeli zrobisz cokolwiek tak samo, jak robiłeś do tej pory, czyli wpadniesz w ten schemat, którego zawsze używałeś, efekt będzie dokładnie taki sam jak do tej pory, tak? A jeżeli wyciągniesz jakieś wnioski, wyciągniesz jakieś lekcje, yy, zaczniesz sobie uświadamiać, że zmiana jest ważna i konieczna i że możesz dokonać innego wyboru niż do tej pory odnośnie tego, jak reagujesz na życie, jak reagujesz na podobne sytuacje, wydarzą się wtedy nowe historie. Historia powtarza się tylko wtedy, gdy ty jej na to pozwolisz. Zawsze możesz zaśpiewać inną piosenkę, zagrać inną melodię. Pamiętaj o tym. To ty decydujesz o swojej rzeczywistości, to ty ją tworzysz. Tak? To jest bardzo ważne. Zobaczmy, co jeszcze mamy w, w, na mapie zaczarowanej. Co tu, jaki tu kierunek jest dla ciebie wskazany.
Zwrot. Haha! Zwrot w zupełnie innym kierunku, w zupełnie być może innym, w inne stany. I co to dla nas oznacza, drogi bliźniaczku? Ano to, że duch, twoja wyższa jaźń, twoje wyższe ja decyduje o naszym przeznaczeniu. Ta karta przybywa z pewną misją. Ona chce cię uczulić na ludzi, którzy przychodzą do twojego życia, żeby wpłynąć na twój osobisty rozwój. Widać, że ta osoba, która przychodzi, jest bardzo mądra, jest naprawdę otwarta, niesamowicie bezwarunkowo. To jest jakiś taki, taka miłość, jak miłość matki, tak? Kocha się bez względu na to, jaki jesteś, co sobą reprezentujesz, po prostu miłość. Może nie spotkałeś na swojej drodze bratniej duszy, której obecność mm, sprawia, że jesteśmy najlepszą wersją samego siebie w zestawieniu z nią, tak? W zderzeniu z kimś takim. I może właśnie jest pora na to, na spotkanie z taką osobą. Co jeszcze? Zwróć też uwagę na osoby, które są ci życzliwe, które pojawiają się na twojej drodze i skłaniają cię do zastanowienia się nad swoimi celami, nad swoją podróżą. Ta karta też cię zachęca, żebyś był czujny i świadomy zmian, które wchodzą do twojego życia. Bo wszystko teraz, cała twoja perspektywa tego, kim jesteś, dlaczego tu jesteś, ulegnie zmianie. To jest tak zwany zwrot na magicznej mapie. I ten zwrot zawsze inspiruje do stania się lepszą wersją samego siebie. No piękny jest ten przekaz, bardzo piękne, magiczne te karty, pełne takiego ciepła, tajemnicy, yy, takich właśnie bąbelków szampana. Coś się zaczyna, coś się kroje, coś się rodzi, coś pączkuje, coś pięknie za chwilę rozkwitnie. Piękne wiosenne energie, <laughs> drogie bliźnięta. No więc życzę Wam właśnie takich energii, życzę Wam, żebyście tego doświadczyli, żebyście tego spróbowali, żebyście się w tym rozkokosili. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.